Dzień dobry, cześć. Witajcie w Błyskotliwi Kierowcy. Dzisiaj mamy dla Was ciekawy materiał. Powiemy Wam o produktach, które znacie, lubicie, a przede wszystkim cenicie. Przed Wami oferta zimowa produktów PLAK. Zapraszam. Dzisiejszą krótką prezentację rozpoczynamy od zupełnej nowości. Zimowy płyn do spryskiwaczy, który tak naprawdę dopiero zjeżdża z taśm produkcyjnych. Płyn, który powstał dzięki współpracy. PLAK dał swój świetny, sprawdzony i doceniany przez wszystkich płyn do spryskiwaczy. A marka Aroma, która jest producentem między innymi tych zapachów z serii Dia de los Muertos, dodała do niego zapach. Słuchajcie, powstał z tego rewelacyjny zimowy płyn do spryskiwaczy. Temperatura zamarzania minus 20 stopni, świetne właściwości czyszczące i rewelacyjny zapach. Nie będę dodawał tego, że ma świetną etykietę i niesamowity kolor. Tak więc jeżeli chcielibyście spróbować czegoś nowego, ale tak naprawdę wypróbowanego, polecam wypróbowanie Plaka Aroma Dia de los Muertos. Słuchajcie, pogoda się zmienia i coraz częściej doświadczamy niskich temperatur. Na pewno w Waszych zbiorniczkach jest jeszcze letni płyn do spryskiwaczy, więc aby nie tracić tego płynu, możecie zrobić sobie zimowy płyn do spryskiwaczy, dolewając koncentratu. I tutaj przychodzi nam do pomocy PLAK Ice Fresh, koncentrat płynu do spryskiwaczy. To tak naprawdę od Was zależy, jaki płyn przygotujecie. Spójrzcie, mamy tutaj tabelkę. Na tej tabelce dokładnie widać, jakie należy dobrać proporcje, aby uzyskać płyn do spryskiwaczy zimowy o takich właściwościach, jakie są Wam potrzebne. Wystarczy, że rozcieńczycie go 1 do 1 z wodą i już uzyskujecie 2 litry płynu, którego temperatura zamarzania to minus 20 stopni. Zwróćcie uwagę na tą tabelkę i zgodnie z tą tabelką możecie sobie rozcieńczyć. Zapach? Rewelacja. Połączenie limonki z miętą, bardzo świeży zapach. Dzięki temu, używając płynu do spryskiwaczy, macie jeszcze przyjemne doświadczenie zapachowe. Bardzo podobny jest gotowy płyn do spryskiwaczy, również z serii PLAK Premium. To jest płyn, którego temperatura zamarzania to minus 20 stopni, a pojemność tego opakowania to 4 litry. Również ten sam rewelacyjny zapach.
Kolejny produkt, o którym chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, to płyn do spryskiwaczy, oczywiście zimowy płyn do spryskiwaczy marki PLAK. Słuchajcie, tu mamy dwie pojemności, 3,5 litra, czyli świetnie zmieści się w zbiorniczku płynu do spryskiwaczy, który macie w samochodzie. Nic nie musicie wozić dalej w bagażniku. No i oczywiście piątka. Płyny do spryskiwaczy od marki PLAK to przede wszystkim bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo kierowców, gdyż zdecydowanie podnoszą widoczność na drodze. Ale to również bezpieczeństwo wszelkich elementów auta, z którymi mogą mieć styczność. Czyli są to szyby samochodowe, lakier, uszczelki gumowe czy plastikowe elementy. Pamiętajcie o tym, wybierając płyn do spryskiwaczy, aby był on bezpieczny również dla tych elementów. Kolejna grupa produktów, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to odmrażacze do szyb i lusterek. Słuchajcie, tutaj marka PLAK ma naprawdę czym się pochwalić. Wyobraźcie sobie, odmrażacz o nazwie Icebreaker, prawdziwy lodołamacz. Działa nawet w temperaturze minus 70 stopni. To jest naprawdę brutalna siła. Nie wiem, gdzie musielibyście być, żeby wykorzystać pełny jego potencjał. Minus 70 stopni Icebreaker. Kolejnym produktem, dodam jeszcze, że pojemność tego produktu to 550 ml. Kolejny produkt to wersja ekonomiczna. W tym opakowaniu jest 750 ml. Świetnie odmraża szyby, świetnie odmraża lusterka. Naprawdę bardzo przydaje się przy mroźnej zimowej pogodzie. I trzeci produkt. Tu jest troszeczkę inny rodzaj aplikacji, gdyż mamy tutaj aerozol, znany i lubiany deg o pojemności 300 ml. No i jeszcze dwa produkty, na które chciałem zwrócić Waszą uwagę. Ułatwiają nam życie w zimowych warunkach. Przede wszystkim odmrażacz do zamków deg. Pojemność 50 ml. Słuchajcie, rewelacyjnie odmraża zamki. Mogą to być zamki samochodowe, ale czasami zdarza się, że przymarznie nam jakaś kłódka czy brama garażowa. Wtedy możecie właśnie zastosować deg. Oprócz tego, że odmraża, to wypiera również wodę i delikatnie smaruje wszelkie zamki. Deg, odmrażacz do zamków. I kolejny produkt to silikon. Silikon, dzięki któremu uszczelki, które zostaną nim potraktowane, zostają na nowo uelastycznione, odżywione, przyciemnione, a dzięki temu zdecydowanie lepiej będą funkcjonować. Pamiętajcie, że ten silikon również możecie zastosować jako pewnego rodzaju smar, który zniweluje piszczenie elementów mechanicznych, który ułatwi działanie kłódek lub zamków. Jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, to wielofunkcyjny korek. Zwróćcie uwagę, że tutaj ta dysza ma dość szeroki wachlarz podczas rozpylania, ale w korku macie specjalne dysze, które umożliwiają nam aplikację tego produktu dokładnie w to miejsce, w które byście chcieli. Wystarczy Oderwać tą małą dyszę, założyć tu w to miejsce i wtedy jest dokładna, perfekcyjna aplikacja. Silikon to uszczelek od Plaka. Słuchajcie, to tyle. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam chociaż troszkę ofertę tych produktów. Jestem pewien, że każdy z Was wybierze coś dla siebie. Jeśli jednak macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam, zadawajcie je na dole pod tym materiałem. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Do widzenia. Cześć.